Cześć, witajcie, tutaj Julia C. I witam was w kolejnym, już piątym odcinku Ras Koni. Tak, wiem, że długo czekaliście na kolejny odcinek tej serii, ale niestety, no, byłam chora i no, takie różne przerwy były, tak. I dzisiaj mamy rasę Mustanga i mamy tutaj moje Mustangi, to jest Diablo, ogier Mustanga, tu jest mały Magic, a tu jest Omega, klacz Mustang. To one nam dzisiaj towarzyszą, skoro są tej rasy, więc przeczytajmy sobie. Mustang, rasa koni. Mustang, rasa zdziczałych koni wywodzących się od koni przywiezionych do Ameryki Północnej z Hiszpanii w XVI <clears throat> wieku przez hiszpańskich konkwistadorów. Część przywiezionych przez nich koni w różnych okolicznościach dostała się na wolność i wtórnie zdziczała, tworząc się na prerii nową rasę. Mustangi żyją w niewielkich stadach. W XVIII wieku bardzo liczna rasa występująca w USA, około 5 milionów osobników, jest prawie wytępiony. Licznie osobniki, około 10 tysięcy, znajdują się pod ochroną od 1971 roku. Pomimo tego nadal padają ofiarą farmerów i hodowców bydła. Słowo Mustang pochodzi od hiszpańskiego mesteno, co oznacza bez właściciela. Tak. Populacja. Mustangi pojawiły się na skutek działalności człowieka. Jako hiszpańskie konie ciągłych człowiekowi zdziczały. Swoim działaniem człowiek o mało nie doprowadził ich do wyginięcia. Pod koniec XVIII wieku było ich około 5 milionów. Kiedy zaczęto uprawiać prerie, zaczęto również zabijać mustangi. Ginęły one tysiącami. Najwięcej zabito ich jednak w XX wieku, kiedy to w trakcie I wojny światowej strzelano do nich ze względu na ich skórę oraz żeby zrobić pokarm zwierzętom domowym. Od 1971 roku Mustang jest pod ochroną. Z 5 milionów populacji Mustangów zostało dziś około 10 tysięcy osobników, czyli widzicie, taki człowiek jest. Wygląd. Mustang, który jest spokrewniony z wszystkimi rasami koni, niewiele się od nich różni. Przeciętna wysokość koni 142 cm, lepiej zbudowane, trzymalsze i mają silniejsze uzębienie niż konie udomowione. Krzyżówki z innymi rasami spowodowały, że Mustangi nie mają określonej maści. Średnia długość życia Mustanga wynosi około 20 lat. Wygląd to już nie będę wam wszystkiego tutaj czytać, ale możemy sobie zobaczyć zdjęcia. O, proszę, taki ładny Mustang tu nam się pokazał. Może wam ostrzejsze. Tak.
Taki ładny. Może znajdę jeszcze coś tu. O, to są jakieś Mustangi ładne. O, takie ładne. I o, tutaj jeszcze są, sobie tu biegają. Stado Mustangów na prerii. Tutaj nawet macie. Tak, takie ładne koniki, dobrze. I to by było wszystko na dzisiaj w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trochę wam... O, lepiej. Trochę za jasno, wiem. Nic nie zrobię, więc do zobaczenia w kolejnych filmach i życzę wam wesołych świąt wielkanocnych, które są już jutro. Pa, pa!